Bądźmy szczerzy, trzy czwarte krasnoludów to górnicy lub kowale. Jak jesteś krasnolud i nie masz w rodzinie kogoś, kto napierdala pół dnia kilofem lub młotkiem, to jesteś podejrzany, a może nawet lubisz się z elfami. A ponieważ o Moradinie, krasnoludzkim bogu kowalstwa, już słyszeliście, czas abyście usłyszeli o Dumathoinie, krasnoludzkim bogu górnictwa i skarbów ukrytych pod ziemią. Ja jestem Bart i serdecznie zapraszam was na film. Jak coś trzeba wykopać z głębi ziemi, to wiadomo, że woła się krasnoludy. Bo po pierwsze, lubią kopać, a po drugie, potrafią kopać. Typowy krasnolud jest jak typowy Ślązok. Lubi piwo, pracuje na grubie i nie zdziwię się, jak w niedziela ma łobiot, na obiad mu rolada, modro kapusta i gumiklejzy. Brakuje tu tylko słuchania szlagierów z Radia Piekary i grania w szkata. Aby krasnoludzcy kowale mogli tworzyć dobre przedmioty z metali, potrzebują dostępu do dobrych rud, a te nie leżą sobie wesoło na powierzchni, tylko trzeba się do nich dokopać. I tu wkraczają do boju górnicy. I wszystko jedno, czy mamy tu do czynienia z rudą żelaza, miedzi, mitrilu, złota, srebra, elektrum czy adamantytu. Do tego potrafią wydubać wszelkie klejnoty, siarki czy gips. I tak jak każda dziedzina życia, tak i ta potrzebuje swojego boga patrona. A tę funkcję w Mordin Saman sprawuje Dumathoin. Mówi się, że jest strażnikiem gór i ziemi, dlatego najpopularniejszy jest wśród krasnoludów tarczowych. Strzeże pasm górskich i tego, co jest głęboko zakopane. Jest milczącym bogiem, który swoją mądrość i przemyślenia zachowuje dla siebie. Ponieważ patronuje górom, automatycznie wyznają go także krasnoludy górskie. Wraz z górnictwem otrzymał od Moradina do swojego portfolio zakopane klejnoty, czym doprowadził do znacznego osłabienia Abatora, krasnoludzkiego boga chciwości. I dlatego też obaj mają ze sobą kosę. Z początku opiekował się samymi górami i rozbudowanie portfolio górnictwo mu nie do końca leżało. Choć to mało powiedziane. Wściekły był na krasnoludy przez to, co robią z jego ukochanymi górami, drążąc w nich tunele. Do momentu, aż nie zobaczył, jakie wspaniałe przedmioty potrafią wykonać ze wydobytych przez siebie metali. Wtedy jego wściekłość zamieniła się w podziw i sam zaczął pomagać w wydobyciu. Należy jednak pamiętać, że mimo iż patronuje górnikom, jest przeciwny plądrowaniu ziemi, łupieszczej polityce i wydobywaniu skarbów z nieuczciwych lub samolubnych pobudek. Jeżeli jesteś chytrym łupieżcą podziemnych skarbów, to cię Dumathoin ukarze. Nawet jeśli jesteś krasnoludem i nie ma taryfy ulgowej, i tak możesz dostać gonga. Jednak jeśli jesteś górnikiem, który wydobywa skarby z ziemi z myślą o tym, że powstaną z nich wspaniałe dzieła, Dumathoin będzie twoim wspaniałym sojusznikiem. Między innymi z tego powodu lubi się również z kilkoma niekrasnoludzkimi bogami metalurgii i kowalstwa, jak choćby z Gondem. Gond tworzy wspaniałe rzeczy, wykorzystują między innymi metal. Z tego powodu też jego wyznawcy często angażują się w przedsięwzięcia biznesowe oparte na sprzedaży metali, rud i kamienia. Poza tym, jak wiadomo, największą sztamę trzyma z Moradinem, lecz od reszty krasnoludzkich bogów trzyma się raczej z daleka. Może dlatego, że jest milczącym bogiem? I to tak całkowicie, bo nie mówi totalnie nic. Jak jesteś jego klerykiem, to zapomnij, że będziesz, że będzie z tobą gadał. I może to być powód, dla którego utrzymuje relację z bogiem Ilitidów. Bo ten potrafi czytać w myślach i nie trzeba z nim gadać.
Nie ma między nimi jednak ani przyjaźni, ani wrogości. Nie przeszkadza to oczywiście wyznawcom obu bóstw ścierać się ze sobą. Jeśli kiedyś byście trafili do domeny Dumathoina i mielibyście okazję go spotkać, to pojawiłby się jako krasnolud o ziemisto-brązowej skórze, oczach żarzących się srebrnym ogniem oraz włosach i brodzie zrobionych z szarego kamienia. I zapewne będzie trzymać dwuręczny oskard z zastygniętej magmy. Jest cierpliwy, powściągliwy i tolerancyjny nawet wobec niekrasnoludów. Jednakże potrafi być nieubłaganym wrogiem. Jeśli ktoś go obrazi i zda sobie z tego sprawę, natychmiast głośno i żarliwie powinien modlić się o jego przebaczenie. Następnie natychmiast lub w nieokreślonym bliżej czasie, ale lepiej szybciej niż później, przynosi klejnoty i metalowe skarby w to miejsce, w którym dokonał obrazy. Zwykle Dumathoin daje się uspokoić, jeśli ktoś dotrzyma obietnicy zadośćuczynienia. Gorzej, jeśli ktoś nie dotrzyma słowa, wtedy nie ma przebacz. W najbliższym lochu sufit zawali się takiemu gagatkowi na głowę. Jeśli będzie właścicielem kopalni, to ją zaleje, dupnie metan, albo związkowcy zrobią mu sierpień osiemdziesiąt. Mówi się, że Dumathoin stworzył legendarną, żyjącą w podmroku rasę Urduinów. Powstały z tych krasnoludów, które przeżyły upadek królestwa Shanatar. O samych Urdunirach dowiecie się jednak więcej w innym filmie, jednak widać w nich dotyk Dumathoina. Raz, że potrafią przemieszczać się przez kamień, tak jakby ten kamień był powietrzem. Dwa, że potrafią kształtować kamień, jakby ten był gliną. A trzy, że żywią się klejnotami. Więc jak ci ktoś kiedyś powie, że wyżywienie ciebie jest drogie, to wspomnij mu o Urduinach. Jeśli Dumathoin będzie chciał ukazać swą obecność, to przeważnie przez manifestacje. A te są cztery. Dwie dobre i dwie złe. W obu przypadkach nie ma podziału na rasy i zarówno krasnoludom, jak i niekrasnoludom będzie ukazywał je tak samo. Jeśli chodzi o te pomocnicze manifestacje, to przeważnie dotyczą one zagubieniu się pod ziemią. Szczególnie jeśli mamy do czynienia z ludźmi, czyli rasą niewidzącą w ciemności, gdy skończą się źródła światła. Dumathoin może wyprowadzić zagubionych w bezpieczne miejsce, powodując, że odsłonięte kryształy skalne będą błyszczeć lub mrugać, ukazując odpowiednią trasę. Jeśli takowych kryształów nie ma, to nawet nagie kamienie mogą za- zacząć świecić, wskazując uwięzionym drogę. Drugim sposobem jest otwieranie zamkniętych podziemnych ścieżek. Nagle ściana może się zawalić, albo gruz zawalający drogę się przesunie, umożliwiając dostęp do wcześniej niezbadanych tuneli. No ale są również te szkodliwe manifestacje. Dudnienia w głębinach, wstrząsy ziemi, gdy po raz pierwszy wchodzi się do jaskini lub pierwszy raz uderza w skałę kilofem lub młotkiem. Tak w tego typu przypadku zwie się to ostrzeżeniami Dumathoina, bo jeśli Bóg będzie naprawdę rozgniewany, może doprowadzić do spontanicznego zawalenia się ścian, tuneli lub osunięć klifu, by uderzyć swojego wroga znajdującego się poza górą. Jeśli natomiast będzie naprawdę przychylny, odkryje przed tobą żyły drogocennej rudy i klejnotów wszelkiego rodzaju. Jeśli chodzi o świątynię Dumathoina, to zawsze budowane są one w głębokich podziemnych jaskiniach. Pożądana jest też obecność drogocennej rudy lub obfitość klejnotów w skale. Serce świątyni to zawsze prosty ołtarz będący dużym kamiennym blokiem lub naturalnym głazem.
Jedynymi zdobieniami świątyń są posągi płaskorzeźby Dumathoina na ścianach. Duchowni Dumathoina zwani są Delvesonami, co w krasnoludzkim znaczy ukryte dary Dumathoina. Starają się odkryć zakopane bogactwa ziemi, nie niszcząc piękna tego, co kryje się pod spodem. Często nadzorują prace wydobywcze, dbając o bezpieczeństwo, czyli taki, wiecie, sztygar B H powiec. Dodatkowo upiększają to, co robią górnicy, czyli sprzątają gruz, upię- upiększają podziemne chodniki, hodują świecące grzyby, jadalne mchy oraz skierują wodę do podziemnych rzek i zbiorników wody. Próbują oni zidentyfikować napotkane podziemne niebezpieczeństwa, aby określić strategię radzenia sobie z nimi. Targują się oni z niewrogimi rasami podziemia, aby uniknąć nadmiernej eksploatacji zasobów. Nowincjusze wśród nich zwani są nieokrojonymi. Jeśli takowy zostaje pełnoprawnym kapłanem, staje się strażnikiem tarczy, którego ranga przypisywana jest różnym kamieniom szlachetnym. I postępuje kolejno od agatu przez onyks, ametyst, cyrkon, granat, topaz, opal, szafir i diament. Najwyżsi rangą kapłani Dumathoina zwani są jako Beliurilsy, choć przyjmują dla siebie indywidualne tytuły. Jeśli chodzi o święte dni Dumathoina, to triada głębokiego kamienia, czyli noc nowiu oraz dzień przed i po nim. Dodatkowo najstarsi spośród duchownych mogą ogłosić inne dni jako lokalne święta. Są to przeważnie dni upamiętniające odnalezienie skrytych skarbów, zagłębień lub nowych kryjówek dla swoich wiernych. W święta składa się w ofierze oczywiście kamienie szlachetne. Miażdży się je na proch, miesza z różnymi ziołami i wydzielinami grzybów i tworzy żrącą fioletowo-zieloną włóknistą pastę. Potrafi ona wyżreć skałę i odżywia rośliny mające z nią kontakt. Dzięki niej Delvesoni pobudzają grzyby do wzrostu i upiększają podziemne ogrody. Umożliwia to tworzenie podziemnych upraw lub ukrywania drzwi za pomocą rosnącego mchu. Wiecie albo nie, ale duchowni Dumathoina odpowiedzialni są również za praktyki dotyczące pochówku krasnoludów. Odprawiają oni obrzędy pogrzebowe i budują grobowce dla przedstawicieli swojej rasy. Istnieją trzy zasady dotyczące pochówku. Ciało jest myte, zaś w brodę lub włosy zmarłego wplata się minimum trzy kamienne żetony. Znak zmarłego, znak klanu, do którego przynależy i znak Dumathoina. Następnie zwłoki zawsze ubiera się w, w zbroję własną, jeśli krasnolud taką posiadał, lub lekką kolczugę. Na sam koniec kapłan przewodniczący obrzędowi tworzy pieśń ku czci życia i czynów zmarłego krasnoluda. Słowa pieśni ryje się na wieku jego trumny, sarkofagu, na odwrocie pieczęci mauzoleum lub na tablicy. Pieśni nigdy nie śpiewa się na głos, czym czci się samego Dumathoina. Wiara utrzymuje, że głośne wymówienie lub odśpiewanie jej wywoła klątwę. Może też powołać zbezczeszczone tym zwłoki do nieżycia, by atakowały tego, kto to zrobił. Może oczywiście zrobić psikusa swoim bohaterom, jeśli ci są hienami cmentarnymi. Każdy klan może zmienić szczegóły dotyczące rytuałów, dodając do niego pewne elementy. Podobnie sprawa ma się z wyznaniami niektórych krasnoludzkich bogów. Dla przykładu klerycy poszczególnych bóstw chowani są dodatkowo z symbolami związanymi ze swoją wiarą. Takiego kapłana Klangedina na przykład chowa się wraz ze szczątkami jego największego pokonanego wroga, by upamiętnić bitwę lub pojedynek. Jeśli kiedyś włamiesz się takiemu na chatę, nie zdziw się, że w, że w szafie będzie trzymał szkielet jakiegoś ogra, olbrzyma, drowa albo trola.
Dodatkowo szczątki takiego wroga przeważnie zabezpieczone są zaklęciami, żeby przez przypadek nie zostały wskrzeszone. Kapłani Dumathoina mogą również oddać zaszczyt niekrasnoludowi, który poległ broniąc krasnoludzkich społeczności. Wtedy chowają go zgodnie z ich obrządkiem. Czarodzieje chowani są w szatach utkanych srebrną nicią. Zamyka się ich w sarkofagach z czystego srebra lub srebrem wykłada się zagłębienie, w którym się ich zakopuje. Wszystko to wynika ze starożytnego mitu, według którego Dumathoin zapłacił Mystrze srebrem w zamian za ochronę swych wiernych przed czarami zakłócającymi sen umarłych. Niewielu wprawdzie wierzy w mit, ale zwyczaj pozostał. Możecie spytać, a co dzieje się ze zmarłymi krasnoludami, którzy zostali wygnani ze swych klanów? Ano, kapłan Dumathoina może odmówić pochowania taki, takowego, a jeśli już to zrobi, to nie doda do niego żetonu klanu albo doda, ale złamie go wcześniej w pół lub uszkodzi. <laughs> Żeton nie krasnoluda, wiadomo. Pomysły na sesje związane z Dumathoinem. Przede wszystkim, jeśli twoi bohaterowie mają znaleźć drogę pod ziemią i spróbować tam przetrwać, to kleryk Dumathoina będzie najlepszym przewodnikiem. Znajdzie źródło wody, wska- wskaże jadalne grzyby i wyznaczy najkrótszą i najbezpieczniejszą trasę. Zaproponuj swoim bohaterom na przykład wynajęcie takiego N P C. dziesięć sztuk złota dziennie plus koszty czarów jako datek dla świątyni. Wydatek może wydawać się duży, jednak raz, że w walce dodatkowe czary się przydadzą, a dwa, że dobry przewodnik to często być lub nie być dla graczy nieznających terenu. A myślałeś kiedyś o lochu w lochu? Wiesz, taka incepcja. Wyślij swoich bohaterów na jakikolwiek dungeon crawl. Niech przebiją się przez wrogów i pułapki w wąskich korytarzach, rozwiązują zagadki, whatever. I nagle tupnie pod nimi podłoga. Okazuje się, że loch, który przemierzali do tej pory, stworzono nad starą opuszczoną kopalnią. W środku znajdują się duergarzy, którzy dawno temu wytłukli pracujące tu krasnoludy. Jeśli twoi bohaterowie odbiją kopalnię, natkną się na świątynię Dumathoina, gdzie znajdą zapiski o drodze do podmroku i znajdującej się tam społeczności Urduninów. O Dumathoinie to tyle. Jeżeli podobał wam się film, dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie pisać w komentarzach, o czym chcielibyście, abyśmy nagrali następne filmy z serii lorowej i nie tylko. Na razie, do zobaczenia. Cześć!